Zakończyły się prace związane z przebudową chodnika przy drodze powiatowej w miejscowości Mierczyce. Wykonawca inwestycji, Legnickie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, ukończyło pracę terminowo i nastąpił oficjalny odbiór chodnika. Dzięki wykonanym pracom mieszkańcy Mierczyc mogli stać się bezpiecznymi użytkownikami drogi powiatowej. Do tej pory, ze względu na zły stan nawierzchni chodnika, zmuszeni byli do poruszania się bezpośrednio po jezdni, co nie zawsze było bezpieczne. Dodatkowo prace remontowe wpłynęły na wzrost estetyki tej miejscowości. Inwestycja była możliwa do wykonania dzięki porozumieniu, które powiat jaworski podpisał z gminą Wądroże Wielkie. Całkowity koszt inwestycji wyniósł 140 tysięcy złotych, które to blisko w połowie pokrył powiat jaworski i gmina Wądroże Wielkie. Nie jest to jeszcze koniec inwestycji powiatowych na terenie gminy Wądroże Wielkie, bowiem jeszcze w tym roku wykonana zostanie przebudowa drogi powiatowej na długości blisko 1,5 km w miejscowości Wądroże Wielkie.